Problem, bo bez wypoczynku. O Jezu, co jest? Co to za teleportacja mojej osoby? Przepraszam, halo. Siema, ja nazywam się Julian i witam cię bardzo serdecznie w pierwszym oficjalnym odcinku drugiego sezonu z gry Project Zomboid na kanale SzerszeńGra. Słuchajcie, chyba nie muszę wam mówić, jak bardzo jestem podekscytowany tym, że zaczynamy od nowa. Będziemy musieli ponownie walczyć o przetrwanie, będziemy musieli zbierać jedzenie, broń, wszystko tak naprawdę. Kompletny powrót do korzeni, słuchajcie. I tutaj jeżeli chodzi o komentarze pewnych widzów, które pojawiły się pod poprzednim materiałem, to znaczy pod tym odnośnie tego, co doświadczymy w drugim sezonie, odnośnie na przykład tego, że dużo modów, które ułatwiają rozgrywkę, że może inne perki, żeby było trudniej, może coś. Na serie bardziej hardkorowe z challenge'ami, z poziomem trudności wygórowanym przyjdzie jeszcze, słuchajcie, czas. To jest dopiero nasza druga seria i przede wszystkim chcę się bawić w taki sposób, który będzie mi jako prowadzącemu sprawiał dużo fanu. Słuchajcie, zawsze się znajdą osoby, które będą bardziej szły w stronę hardkorową, ale znajdą się też osoby, które będą szły bardziej w stronę, powiedzmy, casualową. Także słuchajcie, wszystkim nie dogodzę, ale hej, będziemy próbować. Także słuchajcie, dla osób, które czekają, aż będę dostawał w dziurę, nie martwcie się, ten czas również przyjdzie. Dziękuję wam bardzo serdecznie również za mega pozytywny feedback i przyjęcie poprzedniego materiału właśnie odnośnie tego, czego doświadczymy w tym drugim sezonie. Bardzo dużo wyświetleń, bardzo dużo łapek, bardzo dużo komentarzy, za co wam bardzo serdecznie dziękuję i pobiliśmy kolejny rekord, jeżeli chodzi o wyświetlenia, bo w ciągu 2 dni nabiliście prawie 400 wyświetleń, co jest takie top, top kanału w tym momencie, także dzięki. Mam nadzieję, że uda nam się pobić to wszystko w tym odcinku, także słuchajcie, zostawcie łapkę w górę dla algorytmu YouTube'owego oraz na rozpoczęcie drugiego sezonu, aby trafił on do większej ilości osób. Oczywiście komentarz dla pana prowadzącego oraz subskrybujcie kanał SzerszeńGra. Teraz słuchajcie, bo nie ma co przedłużać, zacieram rączki i lecimy. Także witam was oficjalnie już ja oraz nasza nowa postać Matthew Skinner. Będzie mi się ciężko przedstawić, ponieważ tyle razy jechałem po Filipie w poprzedniej serii, ale będziemy próbować, słuchajcie. Ponadto oczywiście rozpoczynamy w mieście Muldraugh, ponieważ na to głosowaliście w jednej z ostatnich ankiet, w której postawiłem Raven Creek bądź Muldraugh i dalej, jeżeli, jak to powiedziałem, nazwałem, dojdziemy do takiego etapu, gdzie będziemy dobrze usytuowani, to wybierzemy się do Louisville i tam będziemy pacyfikować całą okolicę. Bierzemy się do roboty, bo pracy jest co niemiara. Muszę w ogóle powiedzieć, że niespecjalnie się orientuję, jeżeli chodzi o Muldraugh i tutaj jak to wszystko wygląda, bo przyjeżdżałem tutaj, nie startowałem tutaj praktycznie nigdy podczas swojej, nazwijmy to, rozgrywki. Widzę, że rozpoczęliśmy w jakimś dużym domu. Mam nadzieję, że mamy jakiś telewizor tutaj również. Jest salon, jest i on. Telewizor, świetnie, włączmy go sobie. Proszę bardzo, Life and Living, jak najbardziej. I zaraz powinniśmy mieć jakiś tutaj, o właśnie, proszę bardzo, mamy, słuchajcie, gotowanie. Punkty lecą na łeb, na szyję, a my w tym momencie mamy Prawie drugi poziom w gotowaniu na sam start, także oczywiście świetnie. W naszym pierwszym domku, wiadomo, nic nie może nas tutaj zaatakować, tutaj nie ma zombiaków w tym momencie. Sok w kartoniku, napój pomarańczowy, jak najbardziej fajne rzeczy na sam start. Tutaj sobie jeszcze możemy oczywiście podjeść i myślę, że podczas eksploracji tego domu będę sobie podjadał te wszystkie warzywa i owoce, ponieważ to może oczywiście zelżeć, a my potrzebujemy wejść na wagę, ponieważ korzystamy z takich samych perków, jak korzystaliśmy w poprzedniej serii, więc mamy tutaj znaczną, znaczną niedowagę. Co oczywiście na samym początku zabawy będzie się przekładało na to, w jaki sposób będziemy walczyć i jakie zadawać obrażenia. O, tutaj bardzo fajny widzę, słuchajcie, plakacik. <laughs> Kurczę, muszę przyznać, że ten mod na retekstury wygląda naprawdę świetnie. Naprawdę, naprawdę fajnie to, słuchajcie, działa. Podbija to wszystkie tekstury z tego, co widzę. I dodaje taki, kurczę, taki powiew świeżości. O, proszę bardzo, atletyka, sprinting, advanced. Weźmiemy to sobie. Okej, są książki, słuchajcie, na umiejętności, które my musimy osobiście w tym przypadku rozwijać, czyli na przykład bieganie, strzelanie, te sprawy, co myślę, że jest bardzo fajnym tematem, nie? Na przykład możemy wtedy powiedzieć, czytałem książkę na temat jak biegać, nie? Już wiem, jak się biega poprawnie. Tak czy inaczej, wydaje mi się, że kiedyś podczas jakichś pierwszych, słuchajcie, godzin z Zomboidem to tutaj się zrespiłem, bo kojarzę te takie dość bogate domki. Przypominam, mamy w tej serii więcej zombiaków, także myślę, że pacyfikacja tak dużego miasta, jakim jest MULDRAUGH, no nie będzie już aż taka, słuchajcie, prosta, jak to było w Rosewood. Przynajmniej na ten moment, dopóki nie mamy lepszych umiejętności walki, ale widzę, że kurczę, no naprawdę przeskok jest dość duży. Proszę bardzo, zegarek cyfrowy, bez budzika, włóżmy sobie na lewą rękę. Bardzo dobrze. Moje pytanie, czy mamy jakiś program o godzinie 11? Prawdopodobnie tak, bardzo możliwe. Nie pamiętam do końca timerów, programów, ale okej, to nie jest aż tak, słuchajcie, ważne. Ja muszę przyznać, że naprawdę różnica obrażeń jest bardzo duża, nie? W tym temacie akurat. Podobają mi się animacje rąk, z tego co widzę mamy otwierania drzwi i tego typu rzeczy, bardzo fajna sprawa. O, ale dostała w cymbał. <laughs> I butowanie, proszę bardzo. Nawet to butowanie nie jest jakoś specjalnie mocne, słuchajcie. Co mnie mega dziwi, naprawdę. W porównaniu do naszej ostatniej rozgrywki. Proszę bardzo, dwa kanistry na benzynę. Wezmę. Proszę bardzo, jest łom. W porządku. Widzieliście, jak tutaj nasz Matthew, kurczę, jedną ręką miał w gotowości kij, a w drugiej otwierał drzwi? Świetna sprawa. Okej, nie wiem do końca nawet, słuchajcie, gdzie jestem, tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o to miasto, mam bardzo słabe doświadczenie i nie jestem do końca w stanie, kurczę, powiedzieć co, gdzie, jak i kiedy. Kto tak się dobija? O, proszę bardzo.
Gość jeszcze z czepkiem chyba na głowie w ogóle, nie? <laughs> Dobra, jakieś podstawowe medykamenty, upgrade slots. Aha, czyli prawdopodobnie możemy ulepszyć nasz tutaj w jakiś sposób ekwipunek. Co potrzeba do ulepszenia? Pokaże mi się to w jakiś sposób. Upgrade slots 2. Ciekawe, co mogę używać do ulepszania moich tutaj powiedzmy toreb. Oczywiście nie strzelam, że tutaj od razu znajdziemy jakiś egzoszkielet, nie? Też by chyba w jakiś sposób trochę popsuło immersję i zabawę. Garnek zupy, świeże, surowe. Pij tą zupę, synu. Pamiętam, że w poprzedniej serii również na samym początku znaleźliśmy chyba gar z zupą i tak samo jak Filip, Matthew też tutaj wali z gara mocno. Dobrze, synu, pij tą zupę, ile trzeba. Na razie 60 kg. Na razie żadnych puszek nie znalazłem. O, proszę bardzo, wilkumowa. Także tutaj też zniwelowałem w opcjach sandboxa. Myślę, że i tak w pewnym momencie dojdziemy do takiego momentu, gdzie tych puszek po prostu będziemy mieć bardzo dużo, ale będziemy musieli po prostu może więcej eksplorować w tym temacie. Także mam nadzieję, że... O, tu się proszę bardzo ktoś dobija. Siema. Jaki ma fryz gość, zobaczcie go. Ale jakie obrażenia w ogóle małe. Niby gość, słuchajcie, w bojówce robił, nie? Taki kurczę problemy tutaj z prawem, ale gość bardzo małe zadaje obrażenia kijem baseballowym. A myślałem, że jest do tego przyzwyczajony nasz Matthew. Bardzo podoba mi się ten plakat, nie? <laughs> Muszę sobie go oznaczyć, przyjdę tutaj kiedyś, nie? Dobra, można by było, słuchajcie, może zadbać o coś lepszego odnośnie ubrań. Tutaj cały czas słyszę, że ktoś się dobija, słuchajcie. Okej, mamy rookie jacket, mamy już jakiś kurczę outfitik. Pewnie zaraz nam będzie oczywiście za ciepło, to środek lata, ale jednak obrona przede wszystkim. A tu się ktoś dobija, proszę bardzo. No, tak mówię, kurde, cały czas tłuko. Całe noce, całe dnie tłuko. Okej, muszę przyznać, że trochę lipa tutaj w tym domku. Nie było nic kompletnie ciekawego, specjalnie jakoś tam. Także, kto wie, słuchajcie, ale co to za odzumowanie? <laughs> Dobra, słuchajcie, trochę ogarnąłem to, bo po prostu zaznaczyłem złe opcje na oddalanie. Aż takie dalekie, powiedzmy, oddalanie mi nie jest potrzebne. Bardziej jeżeli chodzi o przybliżenie, to by się przydało. I możemy sobie nawet w ten sposób bić. Zobaczcie, jak jest fajnie. <laughs> Jak zginąć w pierwszych minutach odcinka, nie? Tak jak powiedziałem, do końca myślę, że nie wiem, gdzie mamy iść. Myślę, że po tym odcinku sprawdzę sobie po prostu Project Zomboid Map i zobaczymy, jaka jest sytuacja. Natomiast w tym momencie myślę, że musimy skupić się przede wszystkim na tym, aby znaleźć jakieś zapasy. Także tutaj czeka nas eksploracja tych domków. Tam już widzę, jakiś grill jest nawet. No i troszeczkę tak mi się wydaje, że ta ilość zombie wdaje się we znaki. Bo naprawdę, słuchajcie, mamy dosłownie parę pierwszych minut rozgrywki, a kurczę, walka jest praktycznie non-stop. No ale hej. Chciałeś, to masz, jak to się mówi, nie? Kurczę, podobają mi się naprawdę te animacje, otwierania drzwi i tak dalej. Tego tak bardzo brakuje w oryginalnej wersji gry, w waniliowej. Kurczę, większość tych szafek jest pustych, kompletnie pustych, nie ma tutaj nic, absolutnie. Widzę, że te domki są tutaj bardzo podobne ogólnie, ale fajnie, gdybyśmy na pierwszą noc, powiedzmy, zostali w jakimś domu, który ma dwa piętra, w razie czego będzie się po prostu o wiele, wiele łatwiej bronić.
Siema. Tutaj w ogóle gość jaki ma rozwalony łeb, masakra. Oj, nie, nie, tędy nie chcę wchodzić, nie ma takiej opcji. Nie jak są zombiaki w środku. Widzę, że tutaj też nie ma specjalnie fajnego wejścia. Tutaj też nie. O dobra, tu jest jakoś. Postarajmy się otworzyć. O, proszę bardzo, alarmik, dzień dobry. <laughs> Haha, na sam początek. Także wszystkie zombiaki teraz będą po prostu szły w naszym kierunku. Także mamy dosłownie parę sekund na to, żeby zabrać najpotrzebniejsze przedmioty i uciekać na drugą stronę miasta, nie? Także tyle by było, jeżeli chodzi o lutowanie tego osiedla, z tego co widzę. Ale dobra, mamy jakieś puszki. Karma dla psów też jest zawsze spoko. Myślę, że nawet można się tutaj, słuchajcie, kurczę, pokusić o jakieś skradanie. To by nie było głupie. Przejdziemy sobie obok ściany, żeby zmniejszyć jeszcze bardziej naszą widoczność. I może, słuchajcie, przeskoczymy sobie na tutaj. O kurde! <laughs> Co za przeskok. Gościowi na głowę praktycznie, nie? Fajna sprawa. Mamy zadyszkę. Pierwszy tier. To nie będzie łatwe. Początek na pewno nie będzie, słuchajcie, prosty w tym przypadku. Ja już to, słuchajcie, widzę. Trzeba będzie wziąć tutaj, powiedzmy, te wszystkie rzeczy naprawdę bardzo, bardzo na spokojnie i na powoli. Nie kozaczyć, nie świrować, tylko po prostu progresywnie iść z tematem. Tu widzę jakąś szopę, ona mnie interesuje bardzo. Przydałoby się naszemu Matiemu odpocząć trochę. Jak prawdziwy żołnierz, kurczę, przeskakuje przez ten płot. Okej, co my tu mamy? Proszę, żeby nie było pusto. I proszę, żeby nie było alarmu. <laughs> Okej, mamy gwoździe. No, patrzcie, otwarte, ale jaja. Siema. Bum. I butujemy. Zaraz jakaś przerwa by nam się przydała z tego co widzę. Zaraz sobie odpoczniemy. O, proszę bardzo, ile mamy, kurczę, fajnych rzeczy. Margarynka w całości, słuchajcie. Matthew to jest, kurczę, to jest wojownik, on nie wybrzydza. Syty posiłek, świetna sprawa. Ale się dobijają. Tutaj stąd? Ostrożnie. To nie brzmiało jak jeden zombiak. Ale się, kurczę, dobijają. Nie wiem, czy to będziecie słyszeć, słuchajcie, ale naprawdę jest gęsto, nie? Zresztą nasz plecak leciutko już traci na, powiedzmy, pojemności. Uuu, ale ta zadyszka wchodzi. Dobra, trzeba, słuchajcie, wejść na górę w takim wypadku. Trzeba... No, to było trochę nie fair, gro. Przepraszam, ale poradziliśmy sobie. Jakie kwiaty w ogóle tutaj, ale jaja. Dobra. Bum, bum. Nie mamy jeszcze papierosków, także niedobrze. W ogóle, słuchajcie, ciekawi mnie, jak będzie z oświetleniem, jak to wszystko wygląda z mojej perspektywy, raczej kamerki, ponieważ nagrywam to o godzinie za 10, 12 w nocy. Także po raz pierwszy też nagrywam materiał Po przemeblowaniu w nocy, wieczorem, w sensie kiedy nie ma światła słonecznego. A w tym momencie, słuchajcie, moje oświetlenie jest przymocowane do rolety, nie? Po prostu włożyłem pomiędzy takie, powiedzmy, szczebelki, nie? I sobie wisi. Nie wiem jakim cudem, ale jest lepiej niż bez niego, mam nadzieję przynajmniej. Okej, jesteśmy full najedzeni, świetna sprawa, mamy jeszcze chyba dwa, mamy margarynę i masło w naszym plecaku. Okej, odpocznijmy sobie troszeczkę. No i muszę też, kurczę, pamiętać, żeby przeszukiwać te skrzynki na listy, nie? Ja będę się musiał pozbyć jednego z kanistrów na benzynę, tak mi się przynajmniej wydaje. Bo to może swoje ważyć. No, nie chciałbym się pozbywać jakichś takich książek. Możemy to w sumie wyrzucić na razie. Nie będę za tym płakał. No i niestety jeden kanister prawdopodobnie również, żeby troszeczkę zmniejszyć obciążenie naszej postaci. Okej, widzę, że mamy koniec ulicy tutaj. Fajna sprawa. Ciekawi mnie też mega, gdzie to nas będzie prowadzić. Tutaj widzę, że ten dom jest przygotowany na jakąś wyprowadzkę. Tak, jest na sprzedaż nawet napisane, jest znaczek. Także myślę, że nie ma co specjalnie martwić się o lutowanie tego miejsca. Natomiast my wychodzimy na ulicę główną. Jezu, ale słuchajcie, jak nasz Filip potrafił na maksymalnie powiedzmy 2 hity, 3, dobra, 3 maksymalnie rozwalać przeciwników, to tutaj jest masakra. Nie pamiętam, czy tak było wcześniej naprawdę, czy po prostu to jest kwestia tego, że coś się pozmieniało w obrażeniach, bo naprawdę ilość uderzeń, jaka jest wymagana, no jest kurczę mega spora, nie? O proszę bardzo, długie obuchy nam wskoczyły na poziom pierwszy, a raczej poziom drugi, bo pierwszy mieliśmy z jakiegoś tam perka, także jeszcze 5. <laughs> Ale kto wie, może uda mi się znaleźć jakąś książkę odnośnie tego i będę w stanie levelować to szybciej, byłoby naprawdę spoko. Wrócić do jakiegoś, powiedzmy, poziomu, nie? Siema. No naprawdę? Tylko tyle? Tylko takie obrażenia? No zobaczcie to, nie? Przecież to można usnąć przy tych obrażeniach. <laughs> Weźmy worek na śmieci, zacznijmy jeszcze je powolutku kolekcjonować. I widzę, że mamy świeże jedzenie. Nie ma problemu, sałata zawsze z wielką chęcią. Póki to jeszcze nie zgniło, trzeba korzystać, słuchajcie. O, cukrowe kryształki. Jak cudownie to brzmi. I lody są jeszcze. Jakieś jedzenie, ale mamy też 4 butelki z wodą aż tutaj w naszym plecaku. Czy nie zmieścimy ich na razie, ale dobra, niech będzie. Tutaj ten sklepik, to widzę taki fajny sklepik jest. Taki kurczę idealnie na podbijanie wagi, nie? Dobra, słuchajcie, wiecie co, ja poświęcę sobie jeden kanister na benzynę. Mam mapę, ale nie mam długopisu, nie? Mhm. Mamy tutaj, słuchajcie, może nie worek ziemniaków, ale mamy tutaj puszki. I to nam się przyda, słuchajcie, zawsze. Tutaj nie ma co, to jest taki, można powiedzieć, no widzę, że wziąłem dwie puszki za kanister. Okej. Przydałby się lepszy plecak. Bez tego egzoszkieletu naprawdę się kurczę dziwnie gra, nie? Oho, widzę pierwszy pojazd, który wygląda na działający. Tylko teraz pytanie, czy będziemy mogli z niego skorzystać, nie? Dobra, tutaj sobie podrzucimy zombiaki, żeby mieć łatwą eliminację. Właśnie, proszę bardzo. Zapraszam serdecznie. Ale te obrażenia są tak mierne, że to się... Jestem w szoku, czy naprawdę na początku poprzedniej serii tak to wyglądało? Bo coś mi się cholera nie chce wierzyć, że aż tak słabo było pod tym względem.
Może też z drugiej strony częściej odpychałem, nie? Tak mi się też wydaje, że no to może być sens, że ja po prostu często odpychałem i po prostu butowałem bądź dobijałem na podłodze przeciwników. O kurde, jak zaczęły obchodzić, ale jaja. Okej, nie ma stresu, słuchajcie, przebiegniemy sobie tutaj. Tu go złapałem, za nerę dostał, żeby się nie podnosił. I w bardzo łatwy sposób, słuchajcie, tutaj będziemy w stanie wyeliminować przeciwników, którzy będą chcieli sobie w jakiś tam sposób przeskoczyć. No chodźcie, chodźcie tutaj śmiało. Ale mają fajne fryzurki ci goście, nie? W ogóle. <laughs> Zapraszam, zapraszam. Te pani jeszcze by... O właśnie. Proszę bardzo. I z tą dwójką raczej sobie poradzimy. Jest zadyszka. Nie ma co mówić, to nie jest nigdy dobra rzecz, ale hej. Zobaczcie, jaką ilość nam się udało wyeliminować tutaj dzięki temu trikowi z barierką. Czy w tym przypadku z płotkiem, nie? Myślałem przez chwilę, że będzie, słuchajcie, kurczę, <laughs> działający pojazd, nie? Sprawdzamy naokoło, czy nic nie ma, ale widzę, że kluczyków niestety naokoło pojazdu nie uświadczyliśmy. No jeszcze z tą zadyszką to te obrażenia w ogóle są tragiczne. Co w bagaju? Zwłoki. Uuu. Zaczęło się robić ciekawie. W takim wypadku bardzo ciekawi mnie, co znajdę w tej chałupie. Okej, mamy tutaj jakieś rzeczy związane z instrumentami muzycznymi. Nawet lodówki nie ma, słuchajcie. O, ale bieda. Takie troszeczkę chodzenie po omacku jest, słuchajcie, tak jak powiedziałem, nie wiem do końca, gdzie jestem i w którym kierunku mamy... O Jezu, co to za przybliżenie? <laughs> Co tu się dzieje? Trzeba będzie uważać, naprawdę, trzeba będzie uważać z tym przybliżaniem, nie? Bo tutaj prawie, kurczę, się to skończyło tragedią. Ale tu ich ładnie złapałem. Ale ładna eliminacja. Proszę państwa. Matthew Skinner niby, kurczę, z niedowagą, ale ciśnie jak zły tych gości. On ma wprawę, słuchajcie, w walce. Na żylecie tam, kurczę, robił swoją robotę. Dobra, nawet mimo tej zadyszki, słuchajcie, to udaje nam się w bardzo fajny sposób eliminować przeciwników, którzy są na podłodze. Aczkolwiek powinniśmy za chwileczkę zacząć się interesować lekkim odpoczynkiem i dalej, nawet może jakimś miejscem do spania. Z tego prostego powodu, że godzina późna. Leather bag upgrade. Okej, czyli żeby dodawać upgrade'y, potrzebujemy jakby je wszyć, co jest w sumie dość logiczne, jakby nie patrzeć. Także w takim wypadku musimy znaleźć igłę i nitkę, żeby móc z tego skorzystać. Ale fajnie, że mamy nasz pierwszy upgrade, nie? Zawsze to jest, kurczę, fajne. O, proszę bardzo, kolejne lody. O, proszę bardzo, co to za pojazd ładny. Oczywiście jest zamknięty, bo jakby mogło być inaczej, nie? Może coś, może będziemy mieć te kluczyki naokoło. I kolejne lody, słuchajcie, jejku. W tym Mojo to naprawdę lubią lody, nie? Ale niestety bez papierosów. Tak jak powiedziałem wam, słuchajcie, my sobie po prostu ogarniemy, tak, mapę w międzyczasie i myślę, że będę już przygotowany na kolejny odcinek. Mam nadzieję również, że kolejny materiał będę nagrywał w dzień, nie o godzinie 12, więc też jeżeli są jakieś, powiedzmy, Niedociągnięcia w komentarzu, to przepraszam, ale jest późna godzina, to jest moja wymówka. Kurczę, chyba bym się pokusił jeszcze, żeby wiecie co, pójść może dalej i znaleźć jakąś kolejną chałupę. Typiara w ogóle, kurczę, roznegliżowana, w pełnym negliżu, że tak powiem. Co to ma znaczyć? Halo? Ubieraj się! A nie. Okej, mamy, słuchajcie, smalec. 4000 kalorii tu jest, nie? To nie są żarty, słuchajcie. To nie są żarty. Jest lekkie przygnębienie, ale Matthew, ty się nie martw. Mamy lody na poprawę humoru. Chciałem powiedzieć, że idąc znanym porzekadłem, niestety zostałem w bardzo bestialski sposób, zostało mi to przerwane. Chciałem powiedzieć, że najpierw masa, potem masa, nie? Musimy iść z tych domków, bo są one niebezpieczne. Przynajmniej ten był mega niebezpieczny, bo nie było tutaj żadnych pokoi praktycznie. Tylko łóżko w salonie z rozwalonymi jeszcze, kurcze, drzwiami, nie? Dobra, pozbyliśmy się zadyszki, ale widzę, że wskoczyło spanko, więc w tym przypadku ponownie nasza efektywność bojowa nie istnieje po prostu. Dobra, ryzykuję teraz mocno. O, proszę bardzo, stres. Schodzi, świetna sprawa. I smutek też tam zszedł. Co to za panika? O nie! Najgorzej. Jakiś komunikat w radiu. O, proszę bardzo, kluczyk. Chciałem znaleźć papierosy, bo mój ziomo jest, kurczę, absolutnym wrakiem w tym momencie. No to niedobrze. Dawaj, mordo. Walcz. <laughs> Jak tam mija wasz dzień, słuchajcie? U mnie jest spoko, nie? U mnie jest w porządku. Z zombiakami walczę. Sporo napojów. Wydaje mi się, że to radio... Tak. To radio jest na pełen regulator, dlatego kurczę zombiaki mi zacząłem tutaj przychodzić, nie? Dobra, opuszczamy ten lokal, słuchajcie, nie ma co. <laughs> Tylko nie podoba mi się to, nerwowy wrak. Nie wiem w jaki sposób bez papierosów to obniżyć, naprawdę, nie? Bo tam jakaś musiała być informacja w tym, bo mieliśmy to na chyba drugim dopiero tierze i nagle wskoczyło na maksa, nie? Także nie wiem. Będę musiał w międzyczasie też poczytać, w jaki sposób, czy jest jakaś opcja, żeby z tego zejść. Te obrażenia są po prostu niedorzeczne, nie? Naprawdę. No dobra, przynajmniej udaje nam się w jakiś sposób ich jeszcze przewracać, dzięki czemu możemy ich, kurczę, dobijać na podłodze. Bym tak mógł nie pozwolić, no przewracam jednego, drugi wstaje, nie? Po prostu flippy flap. Dobra. Chłopak ma parę w łapach. Ma parę, ma moc. Ale trochę brakuje mu, kurczę, umiejętności, o dziwo. Czy jest to pusta chata? Nie, dobra, na szczęście nie. Zjadłem wszystkie tabletki, jakie były i nic nam to nie dało. Okej, dobra, może... Mam tylko nadzieję, że będę w stanie zasnąć, nie?
Bo jeżeli nie, to będziemy mieć spory problem, bo bez wypoczynku... O Jezu, co jest? Co to za teleportacja mojej osoby? Przepraszam, halo. O, długie obuchy. Na kolejnym poziomie. Proszę bardzo, kluczyk. Który mamy już poziom na długich obuchach? Trzeci, kurczę, w jednym odcinku dwa poziomy, świetna sprawa. Ciekawe, czy będziemy mogli zasnąć w tym przypadku. Na to wygląda, że tak. Także zobaczymy, co czeka nas w kolejnym dniu Project Zomboid. Na razie widzę, że ten cały lęk nie zszedł nam. Także pamiętajcie, słuchajcie, morał jest tego taki, że nie wchodźcie w żadne nałogi, bo może przyjść apokalipsa zombie i będziecie mieli problem, bo nie będzie na przykład fajek do zapalenia. Pamiętajcie, program SzerszeńGra bawi i uczy. Ale myślę, że to również będzie na tyle w tym odcinku. Tak jak powiedziałem, jeżeli były jakieś niedociągnięcia w komentarzu, to przepraszam was bardzo serdecznie, ale nagrywam ten materiał dość późno, jest kwadrans po 12 i jeszcze ten film muszę zmontować. Natomiast mam nadzieję, że długość wam się będzie podobała, no i oczywiście sam materiał w sobie, bo jest to Project Zomboid na kanale SzerszeńGra. W każdym wypadku dziękuję za poświęcony czas. Ja nazywam się Julian z kanału SzerszeńGra i widzimy się w kolejnym odcinku Project Zomboid. Trzymajcie się na razie, hej!